Góry dają nam coś więcej niż wypoczynek czy możliwość obcowania z naturą. Dają nam poczucie wolności. Życie pędzi do przodu, a my potrzebujemy odpoczynku tak bardzo, jak chyba nigdy wcześniej. Szczyrk to miasto, które jest idealną bazą wypoczynkową. Kameralne, kompaktowe, położone w przepięknym Beskidzie Śląskim. Poznasz tu najpiękniejsze elementy kultury beskidzkiej i historię regionu, który łączy wiele kultur i wiele światów. Tę różnorodność zobaczysz też w lokalnych produktach i rękodziełach, które od pokoleń wytwarzają mieszkańcy Szczyrku. W Szczyrku każdy znajdzie aktywność dla siebie. Nieważne, czy lubisz spacerować, biegać czy jeździć na rowerze. Dziedzictwo Szczyrku łączy stare i nowe, tradycję i nowoczesność, wypracowany kompromis w ochronie społeczności lokalnych. Przyjemność znajdą ci, którzy lubią kontemplować widoki, ale też ci, którzy lubią ekstremalne doświadczenia i przeżycia. Nie tylko w górach skorzystasz z aktywności. Centrum również posiada rozwiniętą infrastrukturę rekreacyjną, a obiekty sportowe gotowe są wychować kolejne pokolenia sportowców. Czy jesteś amatorem, czy trenujesz do zawodów? Tu możesz naprawdę wszystko. W otoczeniu zachwycających krajobrazów i okoliczności przyrody możesz spojrzeć na wszystko z góry, oderwać się, nabrać oddechu i naładować akumulatory. Latem i zimą. Bo w Szczyrku mamy prawdopodobnie najlepszą bazę narciarską w Polsce. A może po prostu szukasz miejsca, które ujmie cię autentycznością, niesamowitą przyrodą i serdecznością? Po prostu Szczyrk.